Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Suchy, witam Was w nieco innym filmiku, chociaż wiem, że za każdym razem jak nagrywam vloga, zaczynam, że jest to inny filmik i tych vlogów pojawia się coraz więcej. <laughs> Jednakże po prostu chciałem dać Wam znać, co u mnie się dzieje, co czuję. To nie jest filmik na tyle, co ile jest bardzo ciekawy, który po prostu miałem potrzebę nagrać i miałem potrzebę powiedzieć to, co powiem. Zaczynając od kwestii technicznych, jak widzicie, no nie ma mnie, ponieważ no nie mam warunków, żeby nagrywać. Mam bardzo gamingowy fotel teraz, przed którym siedzę. Mój internet jest czysto teoretyczny. Ten filmik będzie się wrzucał prawdopodobnie z 10 godzin, więc mam nadzieję, że chociaż jutro będzie. <laughs> Jak nagrywam ten filmik, jest czwartek dzisiaj chyba jest. Jest czwartek. Ciekawe, kiedy się pojawi. Tak czy siak, to jest powód, dla którego mnie nie ma. Jednakże przez ten czas, gdzie mnie nie było na YouTubie, jest też takim czasem, gdzie mogę dużo myśleć. Mogę dużo myśleć o tym, co zrobiłem na YouTubie, co udało mi się osiągnąć, czego nie udało mi się osiągnąć. I tak spojrzałem na swój kanał, jestem na YouTubie ogólnie ponad 3 lata. <laughs> Wiem, że to zleciało bardzo szybko, szczególnie dla mnie. Jak zaczynałem kanał na YouTubie, jeszcze byłem na studiach. Teraz już nie jestem, jestem niby dorosłym i poważnym człowiekiem, powiedzmy. Zleciało to bardzo szybko i po prostu tego Gwinta na moim kanale było bardzo dużo. Nigdy to nie był mój pierwszy pomysł na kanał, jednakże po prostu jakoś tak się zdarzyło, że tak się wydarzyło. I przez te 3 lata ten Gwint, nagrywanie Gwinta, streamowanie Gwinta, streamowanie to trochę inaczej, ale po prostu granie w Gwinta jakby przestało sprawiać mi przyjemność. Już mówiłem o tym kilka razy, dlatego kilka razy zmieniałem konwencję, jak ten Gwint u mnie na kanale się pojawia. Najpierw nagrywałem filmiki, potem tylko streamowałem, potem wrzucałem shoty ze streamów, potem wrzucałem całe zapisy, po prostu cały czas to się zmieniało, żeby powiedzmy dla mnie też to było w jakikolwiek sposób przyjemne. Na chwilę obecną tylko streamowanie sprawia mi przyjemność. Wiem, że większość moich widzów niekoniecznie lubi streamy, woli nagrywane filmiki. Jednakże nigdy nie chciałem się do niczego zmuszać. Zawsze na tym kanale nie chciałem być jakąś personą, jakąś osobistością. Chciałem być mną, chciałem być Suchym, nie chciałem udawać kogoś innego i zawsze po prostu mówiłem tak, jak jest. Wszystkie moje filmy, które co sądzę o Gwincie, zawsze były szczere, bo po prostu taki jestem. <laughs> I mam nadzieję, że po prostu takiego mnie znosicie, takiego mnie lubicie.
Tylko że po prostu jak się nagrywa przez tyle czasu jeden temat, w końcu przychodzi do wypalenia. W końcu człowiekowi przestaje się chcieć to robić. I sądzę, że tak ma każdy. Wiem, że są osoby nawet na polskim YouTube, którzy robią Gwinta dłużej ode mnie. Jednakże jestem przekonany, że sądzą tak jak ja, a jeżeli nie, jeżeli cały czas sprawia im to przyjemność, to okłamują albo siebie, albo widzów po prostu. Gdzie nie zrozumcie mnie źle, to jest coś normalnego na YouTubie. Jesteście znani z jednego tematu i ten temat cały czas robicie, bo jak zmienicie konwencję, to większość widzów odchodzi i po prostu większość content creatorów zostaje przy danej konwencji, dane określenie, jak robi materiały, z czego robi materiały, no bo po prostu nie chcę, żeby ci widzowie odchodzili. Ja tak chyba nie potrafię. <laughs> Ja zawsze po prostu chciałem być sobą, robić na tym YouTubie to, co mi sprawia przyjemność. Ogólnie jak zakładałem kanał, to miałem pierdyliard pomysłów i cały czas mam milion pomysłów. Zawsze bardzo często przychodzi mi na myśl, a może założyć jakiś nowy kanał i robić zupełnie coś innego. Już daleko nie szukając, mój pierwszy pomysł na kanał YouTube'owy był jakiś popularno-naukowy. <laughs> Potem nagrywałem sketch. Oczywiście to nigdy nie pojawiło się w internecie, jednakże gdzieś tam jeszcze może w archiwach mam te materiały. Nawet animacje tworzyłem, bardzo lamerskie, ale tworzyłem. Po prostu mam milion pomysłów na godzinę i po prostu tworząc tylko jeden określony typ filmów, czyli właśnie te materiały z jednej określonej gry, człowiek się wypala. I miałem taki okres, gdzie szczególnie ostatnio, gdzie się zastanawiałem, czy po prostu z tym nie skończyć, bo może doszedłem do wniosku, że po prostu YouTube może nie jest dla mnie. Po prostu tu trzeba być taką osobą, która jest zawzięta, robi zawsze tylko to, co musi robić i koniec. Taką swoją drogą, tak w nawiasie, to nie jest film pożegnalny, <laughs> nie bójcie się, nie kończę z Gwintem, nie kończę z YouTube'em, bo wiem, że ktoś usłyszy słowa wypalenie i od razu myśli, Suchy kończy z Gwintem, unsubscribe, unbell, unwypierdzielaj. Nie, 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 nie. To po prostu są takie moje przemyślenia, do które w sumie do niczego nie wiążą, tylko po prostu mam taką potrzebę, żeby nagrać film, materiał o tym, co sądzę, co się tutaj dzieje. Chociaż może tak nie do końca, bo jakbyście zobaczyli wszystko, co się tutaj dzieje, to byście w psychiatryku wylądowali. Tak czy siak, po prostu przyszło to wypalenie, gdzie ten gwint nie sprawia mi o takiej przyjemności. Zastanawiałem się naprawdę, czy nie odejść z gwinta, z YouTube'a, czy po prostu nie przestać tego robić, bo po prostu nie sprawia mi to takiej przyjemności, jak kiedyś sprawiało. I w takich momentach przypomina się ta motywacja, dlaczego w ogóle zacząłem kanał na YouTubie. Wspominałem o tym na streamach, wiem, że nie wszyscy bywacie, jednakże moją taką główną motywacją, jak zacząłem, mówię, YouTube'a 3 lata temu, 4-5 lat temu, to był dla mnie naprawdę ciężki okres. Przeżywałem naprawdę Byłem wykończony psychicznie, powiedzmy. I z wielu różnych powodów, to nie był jeden określony powód, po prostu miałem zły okres w moim życiu. I nie chcę mówić, że miałem depresję, bo nigdy nie miałem zdiagnozowanej, ale bywały okresy, gdzie byłem bardzo smutny, bardzo zły, bardzo rozżalony i po prostu YouTube pomógł mi przetrwać. Nie chcę mówić, że wyleczył depresję, bo jeżeli ktoś pisze w komentarzach, oglądanie twojego kanału, oglądanie twojego materiału wyleczyło mi depresję, ten ktoś tak naprawdę nigdy nie miał depresji. Oglądanie jakichś durnych filmików na YouTubie, jakichś gameplay, jakichś zabawnych rzeczy, jakichś takich bezmózgich rzeczy pozwalało mi nie myśleć o całym świecie, nie myśleć o wszystkich moich problemach, nie myśleć o niczym i po prostu przetrwać te najgorsze chwile. I gdy udało mi się, powiedzmy, z tym wszystkim uporać, chciałem to oddać. Dlatego jak zobaczycie na mój kanał, moje pierwsze filmy to były naprawdę jakieś durne, z jakichś durnych gier indie. Jakieś gry, które miały być, materiały, które miały być przede wszystkim zabawne. Może nie do końca mi to wychodziło, jednakże taki był zamysł, żeby właśnie to oddać, że może jak ktoś ma jakiś ciężki dzień, żeby po prostu mógł odpalić, wyłączyć myślenie i zobaczyć coś durnego. I sądzę, że to cały czas było widać nawet w moich taliach, w moich streamach, w moich filmikach gwintowych, bo ja nigdy nie grałem jakimiś taliami metowymi, nigdy nie zależało mi, żeby być jakimś najlepszym graczem, nigdy nie zależało mi, żeby wbijać jakieś rankingi top 10, top 1. Ja po prostu chciałem grać taliami, które są zabawne, taliami, które są inne, że po prostu jak ktoś przychodzi po ciężkim dniu w szkole, po ciężkim dniu w pracy, żeby mógł sobie obejrzeć coś innego, coś bardziej zabawnego, właśnie po to, żeby może chociaż jest taka jedna, dwie osoby, dzięki którą ten dzień jakoś przetrwają. Te wszystkie komentarze, które czasami dostawałem, szczególnie na streamach, że do dupy dzień w pracy był albo w szkole było ciężko, ale przynajmniej jest stream Suchego czy coś takiego, to właśnie była ta główna motywacja, dla której chciałem dążyć, które chciałem cały czas robić, które sprawiało się, że chcę, bo po prostu czułem, że zaciągnąłem ten dług na YouTubie, który chciałem oddać i który chciałem spłacić. Jakkolwiek debilnie to nie brzmi, wiem, że znajdą się jakieś osoby, nie wiem, kim ty sądzisz, że jesteś tam, że twój kanał leczy depresję. Nie, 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 nie o to mi chodzi, że po prostu, że są jakieś osoby, albo są po prostu nawet jedna osoba, i niekoniecznie na moim kanale, tylko po prostu mój kanał jest jednym z, który po prostu pomaga im przejść jakoś przez szary albo jakoś zły dzień. I to jest ta moja motywacja.
Dlatego cały czas chcę robić tego YouTube'a. Nie przestanę, nie poddam się, cały czas będę kręcić. Mówię, teraz przez to, że mój internet jest czysto teoretyczny, tych materiałów jest teraz mniej. Od października powinna się sytuacja ustabilizować, jednakże jeżeli ten film wleci w miarę płynnie, to postaram się teraz robić trochę częściej. I nie kończę z Gwintem, tylko trochę będę odchodził od konwencji. Chcę, żeby pojawiały się też inne materiały, równie głupie, równie, mam nadzieję, zabawne, ale które będą również mi sprawiały przyjemność. Także jak ja będę miał jakiś gorszy dzień, żeby ten nagranie <laughs> tego filmu też pomagało jakoś przejść przez ten dzień. I tak jak mówiłem, nie wiem, do czego dążę z tym filmikiem. Chciałem po prostu podzielić się z wami tym, co sądzę, tym, co uważam, tym, co mnie motywowało z YouTube'em i tym, co mnie cały czas motywuje. I pomimo, że jestem wypalony z Gwintem, ja nie będę oszukiwał, nie będę nikogo kłamał, Gwint nie sprawia mi takiej przyjemności, jak mi sprawiał. Jeżeli ktoś mi się wejdzie na mój kanał i mi się zapyta, ej Suchy, czy fajnie ci się gra w Gwinta, odpowiem, że raczej nie. Ale to nie jest wina Gwinta per se, bo wydaje mi się, że Gwint jest w całkiem dobrej sytuacji, pomimo że nagrałem ostatnio filmik, dlaczego Gwint nie jest w stanie przyciągnąć nowych graczy. Wydaje mi się, że gameplay w Gwincie jest całkiem ok. Gdybym odkrył Gwinta pierwszy raz, prawdopodobnie grałbym tak jak na początku w zamkniętej czy otwartej becie po 12 godzin dziennie, bo i tak grywałem. Jednakże po prostu przez to, że spędziłem w nim tyle czasu, jestem trochę wypalony z tym Gwintem. I po prostu czasami znikam. Nawet czasami, jeżeli... No teraz akurat mi nie było, bo no, nie mam warunków do nagrywania. Jednakże czasami mi nie bywało przez tydzień, dwa na YouTubie, bo mimo wszystko koniec końców jestem introwertykiem. Wiem, że to durnie zabrzmi, introwertyk na YouTubie, ale czasami potrzebowałem się wyłączyć, nie rozmawiać z nikim, odpocząć od tego wszystkiego. I jest jeszcze taka jedna sprawa o YouTubie, teraz mi się przypomniało, którą chciałbym wspomnieć, to są liczby. To są liczby, które na YouTubie z jakiegoś powodu są najważniejsze. Ile mamy subskrypcji? Dochodzimy do 4000. Ile mamy osób na live'ach? Różnie, tak powiedzmy od 80 do nawet 170 bywa. Ile mamy wyświetleń pod filmikami? To jest różnie. Od 1000 do ponad 4000. Czy to jest dużo, czy to jest mało? No właśnie w tym jest problem, bo jak się zapytacie kogoś, czy kanał na YouTubie, który ma 4000 widzów, jest duży czy mały, odpowiada no, mały, malutki, no minimalny, nie? I Prowadzenie YouTube'a sprowadza się do tego, że tylko patrzysz na te liczby. To jest 4000. A nikt nie patrzy, co stoi za tą liczbą. <laughs> Że 4000 to jest 4000 osób, które kliknęło w ten przycisk subskrybuj. Ja nawet nie znam tyle osób. Ja nawet nie wiem, czy tyle osób dotknąłem. Czy tyle osób widziałem na oczy. <laughs> 4000 osób to już jest tyle, ile mniej więcej przychodzi na mecze Ekstraklasy. <laughs> Jak na live'ach bywa po 100 osób, to jest praktycznie cała aula zapełniona. Jakbym występował na żywo. To jest ogrom osób. Ja nigdy na żywo nie występowałem przed taką liczbą osób, gdzieś najwyżej jakieś prezentacje przed 30-40 osób max, a powyżej 100, 170 to jest w ogóle dla mnie niepojęte. I to jest ten problem z YouTube'em, że patrzymy w te liczby, a nie patrzymy, co za nimi idzie, co za nimi stoi. Jeżeli nie masz 100 tysięcy, 200 tysięcy, miliona subskrypcji, to jesteś małym kanałem, tylko że to się sprowadza do tego, że ludzie sądzą, że to są subskrypcje. To jest coś wirtualnego, to jest coś, co nie istnieje. Ale za każdą subskrypcją jest jakaś osoba, która doszła do wniosku, jo, ten kanał jest ok, kliknę subskrybuj. Chcę może zobaczyć więcej materiałów, chcę może zobaczyć więcej facety tego kolesia. I jak się przyjrzeć po prostu, co stoi za tymi liczbami, to sprawia, że też człowiekowi się trochę humor poprawia, bo może i tak, może jestem małym kanałem, może i nie mam 100 tysięcy subskrypcji jeszcze, ale to jest 4000 osób, które doszło do wniosku, tak, podoba mi się, daję suba. 4000 osób. I tym wszystkim prawie 4000 osób chciałbym serdecznie podziękować za to, że jesteście. Mam przygotowanego, póki co tutaj, bo nie wiadomo, czy te 4000 wbijemy, specjala na 4000 z Gwinta. I mam w planach już kolejne filmy. Jeżeli dotrwaliście do końca, to chciałbym, żebyście w komentarzu napisali swoją najbardziej kontrowersyjną opinię na jakikolwiek temat. Dlaczego? Zobaczycie. Jak będzie mało tych komentarzy, to jeszcze w innych moich źródłach będę się was pytał. Ja tymczasem chyba już powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć. Chyba. I dziękuję, że słuchaliście tego mojego pieprzenia, które już trwa 15 minut. Nigdy nie wiem, jak to jest. Mam do powiedzenia 3 zdania, a zawsze wychodzi 20 minut <laughs> materiału. Ja po prostu nie umiem się zamknąć. Jak na kogoś, kto jest introwertykiem, nie potrafię zamknąć twarzy. <laughs> Więc będę kończył ten materiał. Chciałem od czasu do czasu wstawiać takie materiały, gdzie po prostu mówię, co się u mnie dzieje, co u mnie się dzieje w głowie i jakie mam odczucia na temat różnych rzeczy. Jeżeli nie macie nic przeciwko, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, nie wiem, róbcie tam co chcecie robić. A tymczasem was żegnam i do zobaczenia w kolejnym materiale, który będzie albo za 2 dni, albo za tydzień. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie płytko, wszystko pójdzie gładko, tak się mówi i będzie już niedługo. Więc do zobaczenia, do usłyszenia, na razie. Pa, pa!